Witam bardzo serdecznie. Co dzisiaj? Na stole moduł ESP01, to jest druga część na temat tego modułu. Jest on podpięty, uruchomiony, zainstalowany na supli. W pierwszej części pokazywałem, jak wgrać soft. Soft był na dwa przekaźniki. Stwierdziłem jednak, że do puszki mi się one nie zmieszczą. Wykorzystam tylko jeden przekaźnik. W supli można zaznaczyć, by był tylko jeden przekaźnik widoczny, jedno urządzenie. <clears throat> W aplikacji tak to wygląda. Tutaj wcześniej pokazywałem moduł bramowy, w innym filmiku opisywałem. Teraz tak na szybko pokażę, jak mam zamiar sterować lampką. Tutaj jest włącz, przekaźnik działa, tutaj jest wyłącz. I tak jak mówię, mam zamiar to wszystko wsadzić do puszki, dlatego jeden moduł przekaźnikowy. Podpina się to tak, jak tutaj jest w pliku tekstowym. O, coś nie chce ostrości złapać. Teraz w pliku tekstowym ja podpiąłem przekaźnik pod GPIO2. Moduł przekaźnikowy. Tutaj jest opisane, jak podłączyć to za pomocą tranzystorów do przekaźnika. Ja wykorzystałem moduł przekaźnikowy. Zaraz go omówię, jak ja to podpiąłem. I tutaj do GPIO2 też jest konieczne zastosowanie takiego opornika od 4,7 do 10 kilo do plus 3,3 V, bo przy restarcie po prostu ten moduł Wi-Fi nie znajdzie sieci. W ten sposób powiem. Tutaj wcześniej w pierwszej części pokazywałem schemat. Gdzieś znalazłem taki schemat. Ten schemat jest do programowania. Także tym programatorem się nie sugerujemy, tylko patrzymy, co tutaj jest. Tutaj podpina się masę w tym miejscu. Tutaj mam podpięty przekaźnik. Tej masy się nie podpina, ją się tylko podpina do programowania. I z drugiej strony się daje 3,3 V, tu na ten pin i na ten pin. I to wszystko.
Aha, tutaj z GPIO2, tak jak mówiłem wcześniej, oporniczek 4,7 kg, tak jak jest w opisie, do plusa. To jest ten oporniczek. O, to jest ten oporniczek. A ten drugi opornik 4,7 kg podpiąłem do modułu przekaźnikowego, ponieważ on czasami nie chciał dobrze pracować, powiem tak, z tym modułem Wi-Fi. Jak się włączył, nie można go było wyłączyć, dlatego ten oporniczek 4,7 kilo należy zastosować i dobrze jest moduł przekaźnikowy mieć z takimi ustawieniami, że można go sterować albo wysokim, albo niskim impulsem. O tak. Co jeszcze? Tu jest zasilacz 5V, jak najmniejszy. I tam z drugiej strony, zaraz to pokażę, jest przyklejony stabilizator 3,3 V. A to może teraz wyłączę. Teraz to może wyłączę i teraz tak. Tu jest właśnie stabilizator, przykleiłem go, jest bardzo też mały, tutaj na kropelkę do tego modułu Wi-Fi. I do niego idzie 5 V, z niego wychodzi 3,3 V i zasilana jest ta płytka. I tutaj z zasilacza 5 V do modułu przekaźnikowego. Może pokażę, jak to się łączy jeszcze. Jak ta niebieska dioda miga. O, i jeżeli tutaj widać, najpierw powoli świeci, później szybko. Jeżeli nie świeci, czyli sieć Wi-Fi znalazło. I tutaj w aplikacji widać już to urządzenie. To jeszcze raz pokażę w ten sposób.
Słychać, widać, jak to wszystko pracuje. Dobra, poskładam wszystko. Tak, żeby to było sensem do puszki. Jest gotowe urządzenie, które można wykorzystać. W moim przypadku do lampki, można gdzieś tam do różnych rzeczy, do radia, do różnych rzeczy. Tutaj na supli można, jeszcze jest taka sprawa, że można różne inne ikony, tak jak na przykład tutaj w warsztacie mam gniazdo. On teraz nie jest podłączone, zasilanie, to tutaj zamiast lampki, tej żarówki można różne inne ikony dodać. O tak. Jeżeli ktoś chce wyłączyć radio, jest tam ikona radia. Jeżeli ktoś chce wyłączyć telewizor, ikona telewizora. Także tylko trzeba wejść w suplę i te wszystkie ikonki są. W zależności jakie urządzenie mamy nim wysterować. I tak samo podpis można tam podpisać to urządzenie, którym sterujemy. Dobra, dzięki za uwagę. Do następnego razu.